Droga babciu, drogi dziadku, chciałabym wam wręczyć bukiet kwiatków, lecz jest styczeń, kwiatków nie ma, więc wam składam te życzenia. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, grzecznych wnuków i radości.
Dzisiaj mamy wielkie święto, bo dziadek z babcią tutaj są. Bardzo się starali dla nich. Śpiewamy im piosenkę tą. Nasze babcie i dziadkowie, tacy troskliwi, kocham ich. Babcia zrobi mi kanapki, dziadek do kina zaprosi. Dzisiaj babciom i dziadkom kochanym zaśpiewamy, bo kochamy ich całym serduszkiem, z całych sił. To wspaniale, że babcie i dziadków obok mamy. Takie wesołe, wesołe święto mamy dziś. Dzisiaj mamy wielkie święto, bo dziadek z babcią tutaj są. Bardzo się starali dla nich. Śpiewamy im piosenkę tą. Nasze babcie i dziadkowie, tacy troskliwi, kocham ich. Babcia zrobi mi kanapki, dziadek do kina zaprosi. Dzisiaj babciom i dziadkom kochanym zaśpiewamy, bo kochamy ich całym serduszkiem, z całych sił. To wspaniale, że babcie i dziadków obok mamy. Takie wesołe, wesołe święto mamy dziś.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki.
Wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki. Nie wszystkie babcie mają po sto lat, dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie my. Każdy dziadek chodzi powoli i nie narzeka, że go coś boli. Nie każdy dziadek ma po dwieście lat. Dla naszego dziadka wesoły jest świat. Dziadek, dziadek jest fajnym kolegą, buduje zamki nawet z klocków Lego. Mamę i tatę dawno nam wychował, za to w prezencie wnuków się dochował, wnuków dochował, to właśnie my.
I teraz zapraszamy dzieciaczki do tańca Larapka.
A teraz piosenka Kiedy babcia była mała.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, Tylko głupi, nie miał morsów ani wdowym, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im karmę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas, niech zawsze lubią nas.
O wierszyk poprosimy teraz Olę.
Kochana babciu, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu jest fajnie i w deszczu, i w słonem, w smutku i radości wspierasz i uczysz życia miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci podziękować i najpiękniejszy uśmiech darować.
Orkiestry dęte.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest orkiestra dętych, jaka siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, kołem dziadek defilował. Lecz go ujrzała, nieomal zemdlała, skamieniała trzeba było stronie. Dziadek z miejsca zmylił nogę, pojął czas rozpocząć dzieło. Stanął pod balkonem, huknął jej plutonem, no i tak to się zaczęło. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 pa. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 la, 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 la.
Moja babcia i mój dziadek, dzieciaczki teraz już się skupiają. Śpiewamy kolejną piosenkę.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wilinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Nie pytajcie.
Idą dzieci do przedszkola, bardzo wcześnie wstały, a ja wracam z kraju marzeń w poduszkowcem białym. Potem babcia na śniadanie udam się pomoże i powiezie na saneczkach, jeśli śnieg na dworze. Nie pytajcie, nie pytajcie, kogo wolę, bo to sprawa, bo to sprawa całkiem jasna.
Lepsza babcia, lepsza babcia niż w przedszkole, bo jest tylko, bo jest tylko moja własna. Choć w przedszkolu dobra zupka i jarzynka smaczna, i gotować nie potrafi, tak jak moja babcia. Choć w przedszkolu dużo dzieci i zabawek wiele, ja swą babcię mam na co dzień, nie tylko w niedzielę. Nie pytajcie, nie pytajcie, kogo wolę, bo to sprawa, bo to sprawa całkiem jasna. Lepsza babcia, lepsza babcia niż w przedszkole, bo jest tylko, bo jest tylko moja własna.
Teraz poprosimy dzieciaczki o wzięcie rekwizytów. Tutaj weźcie sobie chusteczki, pomponiki. Żabki, proszę, zapraszamy tutaj na górę, na scenę. Śmiało, śmiało, Hania.
Contro la gelosia è una ricetta per l'allegria, legge il destino ma nelle stelle e poi ti dice solo cose belle. Mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma.
Nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi un re, così la tutta americana, o si innamora o la costa americana.
Io muoio dalla curiosità, ma dimmi un po' la verità. Voglio sapere se questo amore sarà sincero, sarà con tutto cuore. Mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma.
Non ho una lira, però vorrei comprare un cielo per darlo a lei. Ci devi dare un po' di fortuna, insieme al cielo compriamo anche la luna. Mamma, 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 Maria, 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 mamma.
Wielkie, wielkie brawa. Ja myślę, że to jest dla tych maluszków największe brawa za uwagę. Zaczesali. Proszę brawo. Odkładacie, odkładacie rekwizyty, tak. Zostajecie jeszcze. I teraz o wiersz poprosimy Martynkę.
Dziadku mój kochany, jesteś plasterkiem do rany. Rozpieszczasz mnie i wspierasz, uczysz, jak dobro wybierać. Znasz wiele historii ciekawych, uczysz prawdziwej zabawy. Zabawny tu jesteś na dokładkę, dziękuję, że jesteś moim dziadkiem.
Wielkie, wielkie brawa. Teraz zapraszamy pierwszą i trzecią klasę tutaj do nas, do pań. Tak, prosimy o chwilę cierpliwości. I teraz zaśpiewamy sobie piosenkę pod tytułem Babuszki z takim mini przedstawieniem.
Brawa na uwagę.
Babcia Hela wstała już, idzie na ławeczkę. Zaraz przyjdzie Zosia też, tylko zje bułeczkę. Wiesia paskę wiąże już, Jadzia laskę bierze. I siadają razem tu, żeby wszystko wiedzieć. I siadają razem tu, żeby wszystko wiedzieć. Babuszki, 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 staruszki, babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy, chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy.
Hela, zobacz, Jadzia usiadła na twoim miejscu. A Zosia? Zosia znowu nie przyszła na czas i zaraz się pyta.
Kto do kogo przyszedł dziś, co wrzucił do zupy? Gdzie się Jolka wybrała, co mąż Ani kupił? Jakim autem jeździ dziś ten Czarek z parteru? Ilu chłopców Asia ma, jednego czy wielu? Ilu chłopców Asia ma, jednego czy wielu? Babuszki, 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 staruszki, babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy, chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Babuszki, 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 staruszki, babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy, chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy.
Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy.
Artystów, którzy zaraz tam. Proszę, jeszcze raz brawa, brawa dla dzieci.